Dzień dobry, witajcie pięćdziesiątego czwartego dnia serii Codziennie do matury. Dzisiaj w zadaniu numer jeden zajmiemy się funkcją liniową, w zadaniu numer dwa funkcją kwadratową, a w zadaniu numer trzy trygonometrią. Zachęcam jak zwykle do samodzielnego rozwiązania zadań, a za chwilę pojawią się rozwiązania wykonane przeze mnie. Na rysunku przedstawiony jest fragment wykresu funkcji liniowej f. Przy czym f od zera równa się minus dwa, czyli dla x równego zero wartość równa się minus dwa, jest mowa o tym punkcie. I f od jeden równa się zero, czyli dla x równego jeden wartość jest równa zero, czyli mowa o tym punkcie. Wykres funkcji g jest symetryczny do wykresu funkcji f względem początku układu współrzędnych. Funkcja jest określona wzorem. Jeśli jest symetryczny względem środka układu współrzędnych, to każdy punkt powinien się znaleźć po drugiej stronie właśnie tego środka. Czyli ten punkt będzie zmierzał w stronę środka, a następnie tą samą w tym samym kierunku pójdzie dalej, o tyle samo kratek. Czyli ten punkt przeszedłby do środka i tutaj. A więc tu mielibyśmy nasz punkt przesuniętej symetrycznie funkcji, a ten punkt musiałby dwie kratki podejść do góry, a następnie dwie kratki po drugiej stronie punktu zero, zero. A więc nasza prosta byłaby tutaj. Szłaby sobie tędy przez te dwa punkty. W ten oto sposób. I mając tę nową funkcję, już moglibyśmy spróbować określić jej wzór. W jaki sposób? Przypomnę, jak skonstruowana jest funkcja liniowa. Funkcja liniowa jest w postaci y równa się ax plus b, gdzie a jest współczynnikiem kierunkowym, mówi nam o tym, czy funkcja rośnie, czy funkcja maleje i jak szybko rośnie i maleje, a b jest wyrazem wolnym. Ten wyraz wolny mówi nam też o miejscu przecięcia się wykresu funkcji z osią O Y, a więc nasza funkcja nowa przecina się z osią O Y w dwójce. To nam mówi o tym, że nasze b będzie równe dwa, czyli odpowiedź A brana pod uwagę i odpowiedź C brana pod uwagę. Odpowiedź B i D odrzucamy, dlatego że ta funkcja f ma przecięcie w minus dwójce.
Ale teraz która z tych odpowiedzi bardziej? A czy C? Współczynnik kierunkowy jest dodatni w tym przypadku naszej funkcji. Jest to funkcja rosnąca. Każdym następnym x-em jest coraz wyżej. Im dalej w prawo, tym nasza funkcja jest wyżej. Więc dodatni współczynnik kierunkowy sugeruje tylko jedną możliwą prawidłową odpowiedź. Jest to odpowiedź A. Zaznaczamy ją i przechodzimy do następnego zadania. Zadanie drugie dzisiaj. Dane są funkcje liniowe x minus dwa i druga funkcja x plus cztery. Określone dla wszystkich liczb rzeczywistych x. Wskaż, który z poniższych wykresów jest wykresem funkcji h, która jest iloczynem funkcji f i funkcji g. Zapiszmy ten wzór. Funkcja h równa się x minus dwa, x plus cztery. I może część z Was zauważyła, że jest to funkcja kwadratowa w postaci iloczynowej. Zresztą sugerują nam to jeszcze rysunki w odpowiedziach A, B, C i D, gdzie wszędzie mamy do czynienia z parabolą. Funkcja w postaci iloczynowej wygląda następująco. Y równa się a x minus x jeden, x minus x dwa, co pozwala nam odczytać tak zwane miejsca zerowe funkcji oraz współczynnik a tej funkcji. Współczynnik a mówi o kierunku ramion. Jeśli jest dodatni, to mówimy o tym, że ramiona są skierowane do góry. Jeśli jest ujemny, to ramiona są skierowane do dołu. Nasz współczynnik a, niewidoczny, ale niewidoczny dlatego, że jest po prostu jedynką, jest dodatni. Tu jest jeden razy ten nawias. Tej jedynki się nie pisze, bo nie piszemy nigdy, że jeden razy coś, więc to nie ma sensu. Ale ten współczynnik kierunkowy a w naszym przypadku jest równy jeden. Dodatni współczynnik kierunkowy odrzuca nam odpowiedzi B i odpowiedź D. Bierzemy pod uwagę jeszcze dwie pozostałe i tu musimy zwrócić uwagę na kolejny aspekt naszego wzoru, czyli na miejsca zerowe. Zwróćcie uwagę na to, że we wzorze jest minus i tu, i tu, więc na miejsca zerowe patrząc musimy dać przeciwne znaki niż, niż widzimy. Czyli w tym przypadku pierwszym miejscem zerowym jest dwójka.
Nie minus dwójka, minus jest we wzorze. A tutaj zamiast czwórki będzie minus czwórka. Czyli x dwa równa się minus cztery. Moglibyśmy to wyrażenie zapisać jako x minus minus cztery, co daje plus. Stąd właśnie wiemy, że miejsce zerowe wynosi minus cztery. Spójrzmy na wykres. Gdzie mamy miejsce zerowe minus cztery i dwa? Tutaj jest miejsce zerowe minus cztery, tutaj jest miejsce zerowe dwa. Odpowiedź A bardzo nam pasuje, a więc zaznaczamy ją i przechodzimy do następnego zadania. Ostatnie zadanie dzisiaj to zadanie z trygonometrii. Jeżeli alfa jest kątem ostrym oraz tangens jest równy, tangens alfa jest równy dwie piąte, to wartość wyrażenia tutaj przedstawionego jest równa. I musimy to przeliczyć, na to sposobów jest kilka. Pierwszy, który może się tutaj nasunąć do głowy, to znając tangensa, wyliczyć sinusa, wyliczyć kosinusa i spróbować to wyznaczyć. My jednak podejdziemy do tego zadania troszkę inaczej. Oczywiście wykorzystamy informację, że tangens alfa to jest sinus przez kosinus. Sinus alfa przez kosinus alfa. Znaczy wykorzystamy jeszcze to, że jest równe dwie piąte i odpowiednio to przeliczymy. W taki sposób, że pomnożymy na ukos i pięć sinus alfa równa się dwa kosinus alfa. I przykładowo wyliczę kosinusa, dzieląc przez dwa i będę miał kosinus alfa równe pięć drugich sinusa. pięć drugich sinus alfa. Teraz pod kosinusa podstawię to, co mi wyszło już w tym końcowym równaniu, które chcę wyznaczyć. Pod kosinusa wstawimy trzy razy pięć drugich sinus alfa minus dwa sinus alfa, no i w mianowniku sinus alfa minus pięć razy pięć drugich sinus alfa. Mamy same sinusy, spróbujemy to uprościć. trzy razy pięć drugich to będzie piętnaście drugich sinus alfa minus dwie całe, a że mi się przyda wspólny mianownik, to z dwóch całych zrobię cztery drugie sinus alfa i mi się ładniej odejmie. Będzie troszeczkę prościej. Na dole natomiast mam sinus alfa. Też zrobimy w postaci ułamka. To będą dwie drugie sinus alfa minus, no i piąteczkę pomnożymy, z pięć drugich będzie dwadzieścia pięć drugich sinus alfa. Odejmiemy licznik, piętnaście odjąć cztery to jest jedenaście drugich sinus alfa. A tutaj jak odejmiemy dwie drugie minus dwadzieścia pięć drugich, będziemy mieli minus dwadzieścia trzy drugie sinus alfa. I w związku z tym, że na górze i na dole mamy mnożenie, sinus alfę możemy skrócić. Istotny jest także fakt, że sinus alfa na pewno nie jest zerem, kąt alfa jest ostry, a dla kątów ostrych sinus zawsze przyjmuje dodatnie wartości. Dlatego bez obaw możemy go skrócić. I nagle okazuje się, że mamy zwykłe dzielenie dwóch ułamków, a dzielenie przez ułamek to mnożenie przez odwrotność. A więc jedenaście drugich razy minus dwie dwudzieste trzecie. Skracamy na ukos, bo w mnożeniu można. I mamy w tej sytuacji jedenaście pierwszych razy minus jedna dwudziesta trzecia, a więc jest to równe minus jedenaście dwudziestych trzecich. I to jest znowu odpowiedź A. Tak się złożyło, że akurat dzisiaj mamy wszędzie odpowiedzi A w każdym zadaniu. Dziękuję za uwagę. Jeśli Ci się podobało, zostaw like i zasubskrybuj kanał. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych filmów mojej produkcji. Propozycje znajdziesz na ekranie. Serdecznie Cię pozdrawiam i do zobaczenia.